Witam was, ja jestem Pryżem.pl
High-value detainee is signaling a bird. He says the Russian encryption codes are located somewhere on the stock
A jagos.pl.
i zagramy dzisiaj sobie w misję Zalać Rynek.
exchange trading floor. Proceed to checkpoint Alpha.
To jest misja, w której potrzebujecie dobrego zgrania z kumplem.
Czego my już wiele razy doznaliśmy. Boże święty, już czwarty raz wlazłyśmy po ten celownik chyba w dzisiejszym dniu.
Dobra. Nie tam.
Aj tam, tylko 4. Chyba nowy rekord.
Tylko 4, nie 5. Kurde, ale we mnie prują. Kurde, piesek. Głupi pies.
Dobra, dzięki. <clears throat> Dobra, ja idę, osłaniaj mnie.
Spoko.
Oho, dzięki.
Dobra, poczekaj na mnie chwilę.
Encryption codes are located somewhere on the trading floor.
Wiem.
Find them and get to the rooftop.
Dobra, to z granatnika, jak zawsze.
Mój towarzyszu broni, jak mógłbym na ciebie nie czekać? I walimy, bo to nie ma sensu czekać.
Nie.
Ej! Nie ma sensu czekać, idziemy.
Czekaj, jeszcze tutaj może jednego... O, jednego zdjąłem.
4 left.
Powiem ci tak, wszyscy poleźli do ciebie.
Zauważyłem.
Ostatni zbiorę.
Metal 04, all encryption codes are in hand. Move to the rooftop. Over.
Dobra, chodź.
Dobra, do góry szybko.
Tutaj przeładuj sobie broń przy okazji.
Metal 04, get to the rooftop.
No Metal 04, no idziemy.
Granatnik przeładuję przy okazji. Rzucę im tą granat.
Macie, nażryjcie się.
Mniam, mniam, odłamki.
Ach.
Metal 04, you
Kurde, takie pożywne śniadanie.
Moje ulubione z dżemem.
troops on the adjacent rooftops. Hunker down and hold that sector.
Z mlekiem.
Do popicia.
A ty masz Battlefielda Bad Company 2?
Nie, ale mam Battlefielda trójkę.
A to dzięki, nie chcę.
A A mogę sobie skombinować.
No za 5 dych jest, to możesz sobie skombinować.
Co od kumpla pożyczę? Z CDK ja tylko kupię.
A CDK ile teraz kosztuje, tak mniej więcej?
20 zł chyba.
Tył.
Dobra. A niedługo nagramy coś z Dead Island.
Upload 25% complete.
Co nie?
No ja mam nadzieję.
No.
O lol, lol, lol.
A to tak za całkiem niedługo.
Aczkolwiek nie róbcie sobie nadziei, gość jest nowicjuszem.
Co? To powiedziałeś?
Nie, nic, nic.
Że jestem nowicjuszem?
50% complete.
No a nie? Nie zaprzeczaj chociaż.
No dobra, ale w Koda to ja jestem lepszy.
Kurde mać, co to było? Jezu, to ten dym wredny.
No dymek.
Blondynek.
Pierd.
Szczerze, te dymki właśnie z tym mi się kojarzą. Weź tam pilnuj tyłu.
Co?
Tył pilnuj.
Spoko. Już nie mam czego pilnować.
Chyba dobrze.
Metal 04, the upload is timed out.
To właśnie źle.
Upload
Wznów to.
Nie mam co robić.
Weź znów, bo ja cię będę osłaniał.
Spoko.
W sensie wiesz, będę cię osłaniał, wiesz jak.
O, pitching. No a kto...
O, super.
Ty, a może z łaski... Aha, jeszcze więcej tego dymu.
No, dym mnie wkurza.
Metal 04, the signal is dead.
Ale od ciebie centralnie, nie?
I repeat, we have no signal.
No, o to chodzi.
Resume the upload ASAP.
Ej, czy ty mi coś sugerujesz?
Co?
Czy ty mi sugerujesz, że moja postać śmierdzi?
Metal 04, upload is 75% complete.
Owszem.
Foch.
A niby nie? Jak ty?
Ciesz się, że się nie wypowiadam o twojej. O, super.
Dobra, daj ci tam osłonę. Twej nie ma. Z pitchinga, nie?
No. Ej, szczerze, zagrałbym sobie jeszcze w misję ogniową, tylko że z mojej perspektywy.
A ja nie.
<laughs>
Bell 04 upload is complete. Great work, team. You have a Black Hawk inbound for exfil.
Pozwolisz, że po ciebie nie pójdę.
ETA 2 minutes.
<laughs> Nie, okej, dobra.
A pfe.
Dzięki za oglądanie. Jak widzicie, znowu mojemu partnerowi lepiej poszło. No w sumie tak jak teraz zawsze.
No.
Komentujcie, subskrybujcie, wchodźcie na kanał i łapki dla Gosta. To będzie wrzucał jeszcze bardziej lamerskie teksty. <laughs>
Ty. <laughs>
Nie, dobre. No, trzymajcie się, cześć.
Narka.